Polska moja ojczyzna. Quiz dla dzieci. Przygotował Piotr Wajs. Jesteś gotowy, by wykazać się wiedzą? W takim razie poznaj zasady gry. Słuchaj lub czytaj uważnie pytania. Odpowiedzi nie wolno szukać w sieci. Quiz składa się z piętnastu pytań. Będą to trzy rodzaje pytań. Łatwe, typu prawda czy fałsz, średnie, wybór odpowiedzi i trudne, podaj prawidłową odpowiedź. Poziom łatwy. Prawda czy fałsz? Pytanie pierwsze. Flaga Polski jest biało-czerwona. Tak, jest to prawdziwa odpowiedź. Nasza flaga składa się z koloru białego na górze i koloru czerwonego na dole. Pytanie drugie. Prawda czy fałsz? Czy ptakiem, który jest godłem Polski, jest gołąb? To zdanie jest fałszywe. Godłem Polski jest biały orzeł w złotej koronie, ze złotym dziobem i złotymi pazurami. Pytanie trzecie. Prawda czy fałsz? Czy pierwszym władcą Polski był Bolesław Chrobry? Fałsz. Pierwszym władcą Polski był Mieszko Pierwszy. To on zjednoczył pod swoim panowaniem plemiona, które stworzyły Polskę. Najważniejsze z nich to Polanie, Wiślanie, Pomorzanie, Mazowszanie i Ślężanie. Kolejne pytanie, prawda czy fałsz? Czy polskie pieniądze to dolary? Zdanie jest fałszywe. Polskie pieniądze to złotówki. Zostały one wprowadzone do obiegu dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Ostatnie pytanie z pierwszej rundy. Prawda czy fałsz? Polska istnieje ponad tysiąc lat.
To zdanie jest prawdziwe. Za datę powstania Polski jako państwa przyjmuje się datę jej chrztu. Miał on miejsce w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym, więc minęło już ponad tysiąc lat. Runda druga. Pytania o średniej trudności. Wybierz poprawną odpowiedź. Pierwsza stolica Polski to A. Gniezno, B. Kraków, C. Warszawa. Prawidłowa odpowiedź to Gniezno. Drugą stolicą Polski był Kraków, a obecnie funkcję tą pełni Warszawa. Pytanie drugie. Najdłuższa rzeka w Polsce to A. Odra, B. Wisła, C. Warta. Prawidłowa odpowiedź to Wisła. Jest ona najdłuższą rzeką w Polsce, gdyż mierzy tysiąc dwadzieścia dwa kilometry. Na drugim miejscu jest Odra, a podium zamyka Warta. Kolejne pytanie. Najwyższe góry w Polsce to A. Góry Świętokrzyskie, B. Góry Sowie, C. Tatry. Prawidłowa odpowiedź to Tatry. Są one najwyższymi górami w Polsce, a najpopularniejszą ich miejscowością jest Zakopane. Największym polskim jeziorem jest A. Jezioro Śniardwy, B. Jezioro Mamry, C. Morskie Oko. Prawidłowa odpowiedź to Jezioro Śniardwy. Jest ono położone na Mazurach, nazywanych również Krainą Wielkich Jezior. Jego wielkość to ponad jedenaście tysięcy trzysta hektarów.
Kolejne pytanie dotyczy podziału administracyjnego. Polska jest podzielona na czterdzieści dziewięć województw, szesnaście województw czy pięćdziesiąt jeden stanów. Prawidłowa odpowiedź to szesnaście województw. Polska kilkukrotnie zmieniała podział administracyjny kraju. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym ówczesna liczba czterdziestu dziewięciu województw została zredukowana do szesnastu. Pora na część trzecią. Pytania trudne. Zastanów się i podaj poprawną odpowiedź. Pytanie pierwsze. Jaka jest najwyższa góra w Polsce? Najwyższą górą w Polsce są Rysy. Ich wysokość to dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Ciekawostką jest to, że Rysy posiadają trzy wierzchołki, a ten najwyższy leży już na Słowacji i ma dwa tysiące pięćset jeden metrów. Kolejne pytanie. Jakie miasto jest nazywane stolicą polskiej piosenki? Prawidłowa odpowiedź to Opole. Swój tytuł stolicy polskiej piosenki Opole zawdzięcza Krajowemu Festiwalowi Polskiej Piosenki, który od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku jest świętem polskiej muzyki rozrywkowej. Następne pytanie. Jakie jest największe miasto w Polsce? Największym miastem w Polsce jest Warszawa. Ma ona pięćset siedemnaście kilometrów kwadratowych oraz największą liczbę mieszkańców milion osiemset sześćdziesiąt cztery tysiące. Kolejne pytanie. W jakim mieście mieszkał smok wawelski?
Prawidłowa odpowiedź to Kraków. Według legend smok wawelski mieszkał w Krakowie. Inną znaną bajkową postacią z tego miasta był książę Krak oraz pan Twardowski, który latał na kogucie i zamieszkał na Księżycu. Ostatnie pytanie. Nad jakim morzem leży Polska? Poprawna odpowiedź to Morze Bałtyckie. Polska leży nad Morzem Bałtyckim. Bywa ono nazywane Morzem Śródlądowym północnej Europy, ponieważ ze wszystkich stron jest otoczone lądem. A z Morzem Północnym łączy je jedynie kilka płytkich cieśnin. Powierzchnia Bałtyku to nieco ponad czterysta piętnaście tysięcy kilometrów kwadratowych. To już ostatnie pytanie. Dziękuję serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Pozdrawiam, Piotr Wajs.